Panie trenerze, kiedy już na chłodno analizowaliście spotkanie z Koroną Kielce, w głowach sztabu szkoleniowego pojawiło się zadowolenie z postawy podopiecznych, czy raczej takie trochę rozczarowanie, że te dwa punkty więcej mogły być na koncie miedziowych po tym spotkaniu?
Z pewnością nie było skrajności ani w tą stronę, ani w tą. Jedno jest pewne, że w tej sytuacji, w jakiej znajduje się drużyna, to po meczu z pewnością wolelibyśmy grać gorzej, ale zainkasować 3 punkty. Zdaję sobie sprawę z tego, że powinno być i dobre granie, i zdobycie 3 punktów, ale nie ukrywam, że jadąc do Kielc, to z pewnością nie byliśmy faworytem. Tym bardziej, że braliśmy pod uwagę występ Korony w Legii Warszawa, który uznaliśmy za bardzo dobry.
Niedziela przyniesie kolejne wyzwanie, tym razem Zawisza Bydgoszcz. Zawisza, który dobrze wystartował, bardzo dobrze zaprezentował się w pierwszym spotkaniu i wygrał, no a w drugim meczu już musiał uznać wyższość rywali. Ta dyspozycja najbliższego rywala pozostaje dla Was zagadką?
Przyznam szczerze, że pierwsze kolejki zawsze są pewną zagadką, ponieważ jest to taka sinusoida formy drużyn, nawet zawodników. A ponieważ w naszej sytuacji to ciągle jest ta presja zdobywania punktów, to uważam, że konfrontacja z Zawiszą, który chce grać w pierwszej ósemce i jest na dobrej drodze, to z pewnością postawi nam tu warunki bardzo, bardzo wymagające, że tak powiem, dla nas. Liczę na to, że atut własnego boiska, kibice nam pomogą i będzie to udana impreza z tą drużyną. Chociaż z pewnością to nie jest górki, tylko w dalszym ciągu pod górkę.
Dziś, na te kilka dni do meczu, eksperci zachodzą w głowę, czym trener Lenczyk zaskoczy i faktycznie należy spodziewać się jakichś zmian w składzie miedziowych?
Ja nie mam żadnych asów w rękawie. Dysponujemy tą kadrą, która już od miesiąca przygotowuje się do sezonu. Ja mogę żałować tylko, że w tym meczu nie wystąpi z uwagi na kartki Czotra, który zupełnie przyzwoity mecz zagrał w Koronie. Natomiast pozostali zawodnicy są do mojej dyspozycji, ci, którzy byli w Kielcach.